Serwis informacyjny Telewizji Pomerania, Michał Kaczmarek, witam i zapraszam. Oto najważniejsze informacje dnia. Kupcy zmieniają zdanie w sprawie Hanza Tower. Czapeczki dla niemowląt nie podobają się twojemu ruchowi. Prezydent taksówkarz nie podoba się opozycji. O co chodzi handlowcom w Szczecinie? Sprawa jest coraz mniej oczywista. Po pamiętnych protestach przed magistratem teraz kupcy częściowo zmieniają zdanie i dziś już nie mają zastrzeżeń do budowy centrum handlowego w budowanym właśnie wieżowcu Hanza Tower. Jak mówią, konkurencją dla małych sklepów są nie luksusowe butiki, a tanie dyskonty, których ilość w mieście doprowadza ich nad skraj bankructwa.
Nie tak dawno szczecińscy kupcy urządzili demonstrację przeciwko budowie Kauflandu na Niebuszewie. A teraz Kupiecka Izba Gospodarcza nie zgłasza sprzeciwu wobec planów powstania nowej galerii handlowej w budynku Hanza Tower. Radni są zdziwieni tym przyzwoleniem.
To jest na pewno bardzo dziwne wszystko, tak? Jeżeli istotnie pół roku wcześniej, czy, czy dziewięć miesięcy wcześniej słyszymy, że rozbudowa o kilkanaście, czy też kilkadziesiąt tysięcy metrów kwadratowych powierzchni handlowej centrum handlowego jednego jest złe. Za chwileczkę podobnej wielkości budowa nowego centrum handlowego bliżej tego targowiska już jest dobra, a w międzyczasie właśnie miesiąc temu kupcy przynoszą trumnę, protestują w sposób naprawdę ekspresyjny, w sposób naprawdę dość dynamiczny, głośny, przyprowadzając ponad sto osób, protestują przeciwko tylko dwu, dwom tysiącom metrów kolejnego dyskontu, czy też marketu spożywczego, to, to rzeczywiście ja się pytam, o co tu w tym wszystkim chodzi.
Mirosław Wołosewicz, prezes Kupieckiej Izby Gospodarczej, jako szczecinianin kibicuje powstaniu Hanza Tower ze względu na to, iż będzie to ładny obiekt. Dodał również, że kupcy z Manhattanu i pobliskiej fali są za jego budową, bo przyciągnie w okolice więcej kupujących.
My chcemy powstrzymać w tej chwili lokalizację nowych dyskontów, nowych hipermarketów. A tutaj znowu powtórzę, dla nas Hanza nie jest typowym jakby, jakby typową galerią handlową. Oczywiście jako kupiec wolałbym, żeby inwestor zrealizował tą inwestycję według starego projektu, ale prowadzę biznes dwadzieścia pięć lat również i wiem, że jeżeli inżynieria finansowa się nie dopina, to trzeba wykonać jakieś ruchy. I tutaj mam nadzieję, że przede wszystkim radni, cały sztab pana prezydenta przypilnują tej inwestycji i ona będzie zrealizowana w takiej formie, jak to było przedstawione.
Inwestor chce zwiększyć powierzchnię handlową budynku z dwóch tysięcy metrów kwadratowych do ponad dziesięciu tysięcy. Radni w większości są sceptycznie nastawieni do powstania kolejnej galerii handlowej w Szczecinie.
Myślę, że nasi kupcy, nasi przedsiębiorcy lokalni troszeczkę są może zakompleksieni i stąd jak Przekazano im, pokazano im różne obrazki, to wydaje im się, że te obrazki to, to jest już rzeczywistość, że de facto, jeżeli na obrazku jest namalowany piękny butik, to w proponowanej galerii handlowej będą same butiki, a nie zwyczajne sklepy. I tutaj obawiam się, że trochę się oszukuje nas wszystkich, błyska się nam takimi koralikami przed nosem, udając, że będzie coś wspaniałego, a będzie to co zawsze, czyli będzie kolejna galeria handlowa.
Szczecińscy radni przypominają nie tylko demonstrację, która odbyła się siedemnastego marca, ale także sprzeciw przeciwko rozbudowie Galaksy, które według kupców jest zagrożeniem dla małego handlu.
Pytanie, czy to był głos prezesa tej izby, czy samego, czy całego kupiectwa. Ja takie pytanie panu prezesowi zadałem, nie otrzymałem odpowiedzi na to pytanie. Wydaje mi się, że to był głos pana prezesa, bo szczecińscy kupcy to ludzie rozsądni i nie mieliby takiego rozdwojenia jaźni, że każdy dyskont im przeszkadza, każdy market im przeszkadza, a rozbudowa czy zmiana koncepcji z biurowca na, dziewięć, na koncepcję galerii handlowej o powierzchni dziewięć tysięcy metrów nie przeszkadza. No to byłoby to niezrozumiałe. Ja nie potrafię sobie tego wyobrazić.
W studwudziestopięciometrowym budynku Hansa Tower mają znaleźć się biura, restauracje, galeria handlowa, centrum fitness oraz sale kongresowe. Odrestaurowaną część budynku zajmie czterogwiazdkowy hotel. Na dwudziestym piątym piętrze ma mieścić się restauracja z widokiem na panoramę miasta i Odrę.
Twój ruch rozpędził się i zaproponował dziennikarzom kolejny temat. Tym razem politycy sprzeciwiają się promocji miasta poprzez podarunki dla niemowlaków. Czapeczki mają kosztować osiemnaście tysięcy złotych i być wyprodukowane przez firmę spoza Szczecina. To nie podoba się politykom partii. Szczegóły w materiale filmowym przygotowanym przez Agnieszkę Stańczak.
Twój ruch potępia szczeciński magistrat za to, że wyda osiemnaście tysięcy złotych na czapeczki dla nowonarodzonych w Szczecinie dzieci. List z pytaniami w sprawie, jak to nazwali działacze partii nowej akcji promocyjnej miasta, zanieśli w środę prezydentowi Krzystkowi.
Promocja Szczecina przez czapeczki. osiemnaście tysięcy złotych, pięć tysięcy czapeczek, produkcja firma z Warszawy. Koszt jednej czapeczki to trzy złote sześćdziesiąt groszy. Pytamy, z jakiego materiału, jakiej jakości są te czapeczki, bo na pewno jest to ukłon w stronę firmy z Warszawy i produkcji w Chinach. Jeśli mówimy o promocji, to odsyłam pana Tomasza Kleka z Magistratu Szczecińskiego do słownika języka polskiego.
Według członków Twojego ruchu problemem jest także fakt, że czapeczki ma wykonać firma z Warszawy.
W Szczecinie jest około siedemdziesięciu zakładów krawieckich z miejscem wykonywania działalności w Szczecinie i płacenia tu podatków i zatrudniania pracowników, którzy także są mieszkańcami naszego Szczecina. Zlecenie z magistratu za nasze pieniądze firmie z Warszawy jest to Od najmniejszych inwestycji, jakimi są dzisiejsze czapeczki, do największych, jakimi jest mordowanie rodzinnego handlu, typu Manhattan, Turzyn, inne targowiska.
Na pytanie, dlaczego któryś ze szczecińskich zakładów krawieckich nie otrzymał tego zlecenia, odpowiedź jest prosta. Urząd Miasta działa w oparciu o ustawę o zamówieniach publicznych i zadanie zrealizuje firma, która wygra przetarg. Czapeczki dla świeżo urodzonych szczecinian nie miały być akcją promocyjną miasta, ale miłym gestem dla rodziców rejestrujących swoje dzieci w urzędzie.
Przede wszystkim jest to upominek, drobny upominek dla dziecka i dla rodziców, którzy przychodzą zarejestrować swoje dziecko w Urzędzie Stanu Cywilnego i taki to ma wymiar. Oczywiście jak ma to dodatkowy wymiar promocyjny, to też dobrze, ale głównie intencją osób, które pracują w Urzędzie Stanu Cywilnego, było to, aby dziecku, rodzicom podarować jakiś drobny prezent, żeby ten moment w urzędzie kojarzył się cieplej, a nie tylko z rejestracją, z pobytem, z odebraniem odpisu aktu urodzenia, ale także z jakimś przyjem-, z jakąś przyjemną rzeczą. Jest to
Urząd Stanu Cywilnego rozdawał już podobne prezenty, między innymi były to filiżanki dla par z długoletnim stażem małżeńskim. Czapeczki dla małych mieszkańców Szczecina mają być gotowe w maju. Otrzyma je każde dziecko podczas rejestracji w Urzędzie Stanu Cywilnego.
Wiemy już mniej więcej, jak wyglądać będzie regionalny program operacyjny na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego dla Pomorza Zachodniego. Teraz trwają ostatnie konsultacje, a środowiska opiniotwórcze zapoznają się z szansami, jakie niesie ze sobą nowe finansowanie. W środę w Sejmiku Województwa odbyło się spotkanie informacyjne.
jedenaście projektów było przedmiotem dyskusji podczas konferencji uzgodnieniowej aktualizacji indykatywnej listy projektów indywidualnych w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Ostateczne decyzje o wsparciu tych inwestycji mają zapaść w maju.
Propozycje instytucji zarządzającej to dziesięć inwestycji. dziesięć inwestycji wybranych z kilkunastu zgłoszonych do nas jako, jako propozycje. Jeśli te propozycje obronią się na dzisiejszej konferencji i w dalszej konsekwencji zarząd podejmie decyzję, zarząd województwa podejmie decyzję o wytypowaniu takich projektów na listę projektów kluczowych. I jeśli przejdą, tak jak każdy projekt, etap oceny formalnej i merytorycznej, wtedy mogą być beneficjentami Regionalnego Programu Operacyjnego, czyli podpisać umowę na finansowanie.
Unijne rozdanie dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego dobiega końca, więc beneficjenci będą musieli zmierzyć się z trudnym zadaniem zakończenia rzeczowego i finansowego projektu do końca tego R P O. O dofinansowanie z pieniędzy unijnych ubiegają się projekty dotyczące nowych dróg, remontu Bramy Wolińskiej w Goleniowie, budowy biblioteki dla Uniwersytetu Szczecińskiego czy modernizacji hali produkcyjnych w Stoczni Szczecińskiej.
Większość tych projektów polega na uzbrojeniu terenów inwestycyjnych, czyli Parku Goleniowskiego, Stargardzkiego. Część projektów dotyczy również przebudowy dróg w miastach na prawach powiatu, czyli inwestycje w Szczecinie. Tutaj mówimy o ulicy Warcisława, inwestycje w Świnoujściu i w Koszalinie oraz Infrastruktura kultury na terenie Szczecińskiego Obszaru Metropolitalnego.
Wartość całkowita przedstawionych jedenastu projektów to kwota ponad stu milionów złotych, a wnioskowane dofinansowanie ponad sześćdziesiąt jeden milionów złotych. Często zdarza się, że wynik po przetargu jest inny niż ten zapisany w umowie wstępnej, czyli w zawartej umowie jest z reguły niższy.
Skandynawia jest obecna w Szczecinie na coraz większej ilości płaszczyzn. Przed nami pierwsza edycja Dni Skandynawskich, podczas których poruszane będą zarówno tematy gospodarcze, jak i edukacyjne czy kulturalne. Tak wygląda Skandynawia, a dokładniej Norwegia w materiałach promocyjnych tego kraju. A tak wygląda Szczecin na co dzień. Różnice widać gołym okiem, ale jak się okazuje, jest ich mniej niż może się wydawać. Coraz więcej krajów tej części Europy decyduje się na inwestowanie w naszym mieście. Stąd inicjatywa organizacji Dni Skandynawskich.
Skandynawia okazuje się bardzo naturalnym dla Szczecina kierunkiem, bo nie dosyć, że bliżej mamy w prostej linii do stolicy Danii choćby niż do, niż do Warszawy, to również też i na wielu płaszczyznach od lat ta współpraca się rozwija pomiędzy krajami skandynawskimi a właśnie Szczecinem. Zresztą obecność konsulatów właściwie wszystkich krajów, tych największych krajów skandynawskich w Szczecinie też o tym, o tym świadczy.
Mowa choćby o obecnych w Szczecinie inwestorach, powstających w naszym mieście oddziałach skandynawskich firm czy nowym kierunku skandynawistyka na Uniwersytecie Szczecińskim. Program obchodów Dni Skandynawskich opiera się na czterech modułach: biznesowym, sportowym, edukacyjnym i kulturalnym. W ramach każdego modułu przewidziane są różne wydarzenia, począwszy od konferencji biznesowych, poprzez prezentacje artystyczne, pokazy filmów, wystawy plenerowe, kończąc na imprezach sportowych. Nie zabraknie również wielu ciekawych gości.
Zależy nam bardzo, aby Szczecin stał się takim centrum współpracy polsko-skandynawskiej, abyśmy tutaj mogli każdego roku odbywać takie spotkania, które ułatwią nam wzajemne kontakty na różnych przestrzeniach i płaszczyznach. I myślę, że to jest takie wielkie wyzwanie, jakie stoi w tej chwili przed Szczecinem, wykorzystując to, co już dzisiaj mamy i ten dorobek, który, który już udało nam się uzyskać.
Skandynawistyka jako kierunek od października będzie także obecna na Uniwersytecie Szczecińskim. Uczelnia od lat zabiega o stworzenie tego kierunku, gdyż widzi dużą potrzebę społeczną. Kierunek ten będzie obecny na Wydziale Filologicznym, co jednak nie oznacza, że dominująca będzie nauka teoretyczna o literaturze i sztuce.
To nie są studia filologiczne, czysto filologiczne. Naszym celem jest wykształcenie absolwenta, który będzie potrzebny na rynku pracy, czyli osoby, która będzie znać nie tylko język norweski w sensie komunikacyjnym, ale język przedsiębiorczości w biznesie. Stąd też oprócz tak zwanego pionu jakby typowo filologicznego, bo od tego nie odejdziemy, będą równolegle zajęcia z zakresu biznesu.
Dni Skandynawskie odbędą się w Szczecinie od czwartego do szóstego kwietnia. Program wydarzenia dostępny jest na stronie internetowej Urzędu Miasta.
Kąpielisko Arkonka, cmentarz przy ulicy Bronowickiej czy hala widowiskowo-sportowa – te inwestycje znalazły się pod lupą przedstawicieli Najwyższej Izby Kontroli. Kontrola dokumentów rozpoczęła się w poniedziałek. Zapowiedział ją już w ubiegłym roku szef szczecińskiego oddziału N I K. Izba chce ustalić przede wszystkim, co jest przyczyną opóźnień poszczególnych inwestycji. Funkcjonariusze sprawdzą także, czy przetargi na wykonanie inwestycji przeprowadzane były zgodnie z prawem. N I K sprawdza, czy Urząd Miasta odpowiednio przygotował się do prac i jak je nadzorował. Magistrat odpowiada, że nie obawia się kontroli i bez problemu udostępni wszystkie dokumenty. Ruszył drugi etap modernizacji osiemnastowiecznej fontanny na placu Orła Białego w Szczecinie. Zostanie naprawiona nawierzchnia oraz kamienne schody. Pracę nadzoruje konserwator zabytków. Warto dodać, że to już kolejny na przestrzeni ostatnich lat remont fontanny, która dotychczas była jedną z głównych ozdób placu Orła Białego w Szczecinie. W pierwszym etapie naprawiono zniszczoną przez wandali misę. Pracę wykonano pod przed zlotem wielkich żaglowców The Tall Ship Races dwa tysiące trzynaście. Koszt inwestycji to prawie sto trzydzieści tysięcy złotych. Fontanna ma być gotowa do końca maja. Lipcowy koncert Hugh Lauriego, czyli słynnego doktora House'a w Szczecinie, wyprzedaje się na pniu. W środę do sprzedaży trafiła kolejna transza biletów na to wydarzenie i do dziś większość znalazła już nabywców. Popularny doktor House zagra w Szczecinie na Zamku Książąt Pomorskich dwudziestego dziewiątego lipca w ramach festiwalu Szczecin Music Fest. Artysta nagrał dwie płyty, Let Them Talk i Did It Rain. Obie sprzedały się w Polsce w łącznym nakładzie ponad pięćdziesięciu tysięcy egzemplarzy. Artysta wykonuje połączenie muzyki jazzowej i bluesa. Miał być niewinny żart, a jest afera na cztery fajery. Prezydent Piotr Krzystek znalazł się pod obstrzałem swoich politycznych przeciwników po tym, jak poprowadził taksówkę w Prima Aprilis. Radna Małgorzata Jacyna-Witt grzmi, że złamał prawo, a my pytamy, czy polityka nie przesłoniła niektórym do reszty postrzegania świata.
pierwszego kwietnia prezydent Piotr Krzystek zamieścił na swoim profilu na portalu społecznościowym film, na którym widać, jak taksówką wozi Szczecinian. Podczas konferencji Twojego Ruchu Marcin Sampławski zapytał, czy żart prezydenta miasta był zgodny z prawem.
E, Jeszcze chciałbym skomentować e, sprawę spotu prezydenta miasta, e, który jeździ po mieście ta, taksówką, przynajmniej tak sugeruje, więc e, ja mam pytanie, czy pan prezydent e, jest prawnikiem, jakim się przedstawiał w sprawie e, zwolnienia czy też obniżenia stawki podatkowej dla, dla, dla portów, kiedy stwierdził, że, że stoi na straży prawa, czy w tej chwili jest jakimś prawołamaczem? No. Bądźmy świadomi tego, że żeby jeździć na taksówce, trzeba mieć licencję, trzeba mieć zapłacone e, ubezpieczenie. Jest to świadczenie usług e, zarobkowe, więc e, ja nie rozumiem w tej chwili, co prezydent nam tutaj sugeruje.
W Prima Aprilis w rolę taksówkarza wcielił się także Adam Małysz, który woził mieszkańców Warszawy. Twój Ruch Małysza jednak ścigać nie zamierza. Zapowiedź filmu zamieszczonego przez Krzystka brzmi: mówią, że Szczecin się zmienia. Postanowiłem osobiście sprawdzić, co naprawdę o mieście myślą mieszkańcy. Co o Szczecinie mówili pasażerowie taksówki?
Jak pani odbiera to miasto? Jak się pani podoba? Bardzo ładne? A jakieś takie zalety? Co, na co pani szczególnie zwróciła uwagę, jak pani pierwszy raz przyjechała do naszego miasta?
Skomplikowany ruch drogowy.
Tak?
Bardzo dużo rąk.
Ale nie ma dzięki temu korków, nie? A za co pan lubi Szczecin w ogóle? Co się panu najbardziej podoba?
Przede wszystkim ostatnio bardzo jest modne regaty. Każdy zawsze czeka, już drugi raz zawsze czeka na regaty. Za miejsca, do których można się udać. Wały Chrobrego, Jasne Błonia. Obecnie przecież mamy piękne nabrzeże.
Fajnie się zmienia centrum miasta, e, bo no, wybudowanie Kaskady, wybudowanie Galaksy jednak też ożywiło tą, tą, tą część miasta. E, no i plus Szczecina to jest e, floating garden, tak? Jakaś taka wizytówka miasta się zaczyna robić. Marka.
Komentarze mieszkańców na temat akcji są skrajnie różne. Jednym podobało się, że prezydent postanowił w humorystyczny sposób wyjść do ludzi, inni zaś interpretują film jako populizm oraz cyniczny chwyt propagandowy. Podają także zarzuty złamania prawa przez Piotra Krzystka.
Jeżeli pan prezydent pokazuje, że siada za kierownicę taksówki, przewozi pasażerów, robi to bez licencji, nie fiskalizuje na kasie fiskalnej, czyli wszelkie te działania pokazują, że żartem można łamać prawo, a prawa nie można łamać nawet pierwszego kwietnia. W związku z tym, tym bardziej, że jest to prawdziwa taksówka, tym bardziej, że y, napisane jest, że jest wynajęta od korporacji taksówkowej. Róbmy żarty, róbmy dowcipy, wygłupiajmy się, ale z głową i jednocześnie nie pokazując innym, w jaki sposób łamie się prawo.
Za przewóz nie była pobierana płatność, a klienci byli pytani o zgodę na bezpłatny promocyjny kurs już na etapie telefonicznego zamawiania przewozu przez dyspozytorkę z korporacji. W aucie przed rozpoczęciem kursu pasażerowie byli pytani o zgodę na rejestrację dźwięku i obrazu i emisję fragmentów rozmowy w internecie.
Do szóstego kwietnia do godziny dwudziestej czwartej mieszkańcy Szczecina mogą przysyłać swoje kandydatury na członka zespołu do spraw opracowania zasad i funkcjonowania szczecińskiego budżetu obywatelskiego na rok dwa tysiące piętnasty. Zadaniem zespołu będzie analiza uwag i propozycji zgłoszonych przez mieszkańców. W roku dwa tysiące czternastym wybraliśmy rower miejski i rewitalizację Stawu Brodowskiego. Co wybierzemy w roku dwa tysiące piętnastym, to się okaże za kilka miesięcy. Do tego czasu trwają jednak logistyczne przygotowania nad tym, kto i jak opracowywać będzie zasady wyboru pomysłów mieszkańców w ramach szczecińskiego budżetu obywatelskiego.
Do szóstego kwietnia trwa nabór mieszkańców do zespołu, który będzie się zajmował opracowaniem zasad i funkcjonowania całego szczecińskiego budżetu obywatelskiego na dwa tysiące piętnasty rok. Poszukujemy sześciu mieszkańców, którzy swoje kandydatury mogą zgłaszać poprzez specjalny formularz dostępny na stronach internetowych.
Do kompetencji zespołu należeć będzie między innymi opracowanie procedury zgłaszania, weryfikacji i wyboru przez mieszkańców projektów do realizacji, kryteriów, jakie powinny spełniać zgłaszane projekty, czy sposobu prowadzenia kampanii informacyjno-edukacyjnej mające na celu promocję idei budżetu obywatelskiego.
Zespół, jak sama nazwa wskazuje, będzie zajmował się Zadaniami związanymi z wdrożeniem szczecińskiego budżetu obywatelskiego na dwa tysiące piętnasty rok. Będą to zadania takie typowe, związane z opracowaniem, przedstawieniem i, za, i zaaprobowaniem projektów przedstawionych właśnie przez, przez mieszkańców, zgłoszonych przez mieszkańców.
Oprócz sześciu mieszkańców w skład zespołu wejdzie czterech przedstawicieli Szczecińskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego, czterech przedstawicieli Rady Miasta, a także dwóch urzędników bez prawa głosu. Nie będzie w tym roku Dni Gryfina. Taką decyzję podjęły władze gminy po przeliczeniu kosztów. To więc koniec jednej z największych i jednocześnie najpopularniejszych imprez plenerowych w naszym województwie. Nie ma pieniędzy, nie ma imprezy. Co dziwne, takie zachowanie dzieje się w roku wyborczym, czyli kiedy władzy powinno najbardziej zależeć na rozgłosie i to pozytywnym rozgłosie. Decyzją władz gminy Gryfino w dwa tysiące czternastym roku nie odbędzie się największa plenerowa impreza w mieście i jednocześnie jedna z największych w województwie, czyli Dni Gryfina. Burmistrz Henryk Piłat tłumaczy, że trzeba było zacisnąć pasa, bo w ostatnim czasie miasto realizowało różne inwestycje, między innymi wybudowało nabrzeże za trzydzieści milionów złotych. Impreza corocznie kosztowała ćwierć miliona. Zamiast wielkiej plenerowej imprezy odbędzie się skromniejsza majówka na nabrzeżu. Mieszkańcy Gryfina nie kryją swojego rozczarowania. Dni Gryfina odbywały się nieprzerwanie od dwudziestu lat, a odwiedzały je wielkie gwiazdy polskiej sceny muzycznej, między innymi Kora, Hej, Perfekt czy Kasia Kowalska. To już wszystko, co dziennikarze telewizji Pomerania przygotowali dziś dla Państwa. Na kolejne wydanie serwisu informacyjnego zapraszam jak zawsze kwadrans po pełnej godzinie. A teraz dziękuję za uwagę. Do widzenia.